Lena Oxton jest jednym z pierwszych agentów organizacji Nadzór, jak i również najmłodszą osobą, która kiedykolwiek była jego częścią. Znana ze swoich umiejętności jako pilot, została wybrana do próbnego programu testującego prototyp myśliwca wyposażonego w technologię teleportacji, znany jako Slipstream. Podczas lotu próbnego matryca teleportacji uległa awarii, powodując kompletne zniknięcie samolotu. Lena została ogłoszona jako martwa. Miesiące po tym wydarzeniu Smuga powróciła, rozsiewając fałszywe informacje o jej śmierci. Niestety jednak wypadek spowodował, że jej molekuły nie były zsynchronizowane z biegiem czasu. Przypadek zwany Chronal Dissociation powodował, że Lena była żywym duchem, często rozpływając się w nieprzewidywalny sposób, często na długi czas. Ten wyjątkowy przypadek spowodował, że nie mogła ona utrzymać fizycznej formy. Naukowcy byli w szoku i nie potrafili wyjaśnić tej przypadłości. Kiedy nadzieje na odzyskanie kontroli nad ciałem agentki zniknęły, pojawił się Winston. Naukowiec stworzył urządzenie, które pozwoliło Smudze na utrzymanie własnego ciała w czasie rzeczywistym. Ponadto nadało jej to możliwość kontrolowania własnego czasu, pozwalając na spowolnianie i przyspieszanie go manualnie. Z tymi umiejętnościami zdobyła tytuł jednego z najskuteczniejszych członków nadzoru.